Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie, drogie osoby spod znaku ryb. Położymy karty na luty, na drugi miesiąc dwudziestego drugiego roku. Energia miesięczna, czyli może zamanifestować się Bóg wie kiedy. <laughs> Przez cały miesiąc ona będzie jakoś aktywna pewnie. Jak nie przez cały, to prawie przez cały. Pamiętajcie, że to jest inspiracja, wskazówka, e, takie trochę badanie terenu na przyszłość, e, a ta energia może również, różnie się zamanifestować, różnie się może wcielić. E, tu jest taki opis dosyć ogólny, e, w którym mieszczą się różne, naprawdę różne, przeróżne wydarzenia życiowe. Spójrzcie na to przez pryzmat swojego własnego życia, interpretujcie ten rozkład przez pryzmat waszego indywidualnego życia. Co to dla Was znaczy? Z kolei jeśli potrzebujecie czytania prywatnego, to zapraszam na maila. Tam się można ze mną kontaktować. No i tam już możemy o konkretnych sytuacjach rozmawiać. Luty dwa tysiące dwudziestego drugiego dla dla ryb, dla osób spod znaku ryb. Paź denarów. Wy w tym miesiącu to siódemka denarów. Bardzo ziemska energia, bardzo konkretna i ziemska. No pazie generalnie mówią o nowych początkach, o tym, że coś na planie materialnym się rozpoczyna. To może być jakieś nowe zobowiązanie, nowe zadanie do wykonania. Wy w siódemce denarów albo czekaliście na to długo, jakoś tam przygotowywaliście się. Obie karty mówią o dzieciach, więc dla kogoś przychodzi rozwiązanie, dla kogoś przychodzi po prostu finał jakiegoś starania się. Pierwsze efekty pracy na rzecz czegoś. Myślę, że będziecie zadowoleni z siebie i z własnych decyzji, za którymi tak naprawdę stał długotrwały proces, bo decyzja nie zapada od tak w okamgnieniu. To często są tygodnie, miesiące czy lata noszenia się, prawda? Nosimy to nosimy, aż donosimy. I wy w tym czasie widzicie efekty tego waszego starania się. Bardzo pozytywna jest ta energia. No dla niektórych naprawdę mamy tutaj pierwsze pieniądze z czegoś, rozwiązanie, dziecko, efekty pracy włożonej w coś. W waszej głowie dwie karty wyciągnęłam, Królowa Mieczy i Czwórka Denarów. Widzimy tutaj e, potrzebę prawnego zabezpieczenia.
No i może chodzić o podjęcie decyzji o ubezpieczeniu, o tym, żeby zainwestować w coś, co daje Wam poczucie bezpieczeństwa. To może być podział majątku, to może być, pierwsze co słyszałam, prawdę mówiąc, to na przykład zakaz zbliżania się, czyli w sposób instytucjonalny, formalny, prawny uzyskujemy to zamknięcie i poczucie bezpieczeństwa w czwórce denarów. Dla kogoś może tak być. To również jest zadbanie o prawną, administracyjną stronę tego, co jest dla Was ważne. Ym, na przykład prawo do opieki nad dziećmi, czy opatentowanie waszego pomysłu, waszej pracy, jakieś prawne zabezpieczenie, tak żeby, no, żeby nie zostać okradzionym z tego. Jak patrzę na te karty, to możliwe również, że stawiacie trochę mur dookoła siebie i stawiacie granice jakiejś kobiecie z trygonu powietrznego lub matce teściowej, kobiecie, która ma dla Was dobre rady. To jest takie odgrodzenie się w celu własnego bezpieczeństwa, żeby to, co zostało wypracowane już i tyle czasu to Wam zajęło i tyle pracy, nie poszło na marne. Duża dyskrecja w tych kartach też jest. Ja myślę, że mogą tutaj pojawić się pewne problemy, że tak powiem, chociaż nie do końca to mam na myśli, żeby to były jakieś problemy. Raczej kwestie związane z zaufaniem się tutaj mogą pojawić w tym miesiącu. Nadszarpniętym zaufaniem, nadszarpniętym poczuciem bezpieczeństwa. Mogliście czuć, że ktoś za bardzo wszedł na wasze terytorium i, i, i jakoś zagroził temu, co jest dla was ważne. Mm, naruszył to, co y, powinno być nietykalne. I to raczej nie jest problem z zaufaniem, tylko no właśnie straciliście zaufanie i wiarę w dobre chęci czyjeś. No i, i dlatego odcinacie się troszkę, tak stawiacie ten mur. Bierze się to wszystko z siódemki mieczy.
No i widzimy tutaj zdradę, oszustwo, niedotrzymanie słowa. Tak to tutaj czuję. Zdrada, oszustwo, niedotrzymanie słowa. Również wy boicie się, że ktoś tak zachowa się do, wobec was w przyszłości lub że coś może grozić na przykład waszej pracy, że ktoś to jakoś rozgrabi, że ktoś z tego skorzysta, jakoś to skopiuje. Dlatego jest takie ukierunkowanie na to zabezpieczanie się. Zabezpieczacie swoje tyły, nie chcecie być stratni na jakiejś sytuacji. Ja myślę, że też doświadczenie was nauczyło. Doświadczenie, które łatwe pewnie nie było i teraz, teraz zabezpieczacie te tyły. Co odchodzi do przeszłości? As mieczy był odwrócony. Ja myślę, że to jakieś nieuporządkowane sprawy odchodzą do przyszłości. Nieuporządkowane na zasadzie prawnej, niejasne takie. Więc wszystkiego rodzaju, każdego rodzaju umowy, w których wy czujecie, że tutaj nic was nie chroni, tutaj nic nie działa na waszą korzyść. Myślę, że dochodzicie do wniosku, że potrzebujecie poszukać dla siebie bezpieczniejszego miejsca, takiego, które będzie dawało jakieś perspektywy na przyszłość, gdzie ta praca nie będzie szła jak para w gwizdek, tylko faktycznie w przyszłości coś przyniesie. As mieczy, który odchodzi do przeszłości, ja mam wrażenie, że kończy się komunikacja z kimś, informowanie kogoś o czymś, um, rozmowa, um, takie włączanie w swoje życie, w swoje sprawy, dzielenie się swoimi pomysłami, dzielenie się swoimi sprawami, ponieważ zaufanie zostało nadszarpnięte i to bolało. Więc zdecydowanie zostawiacie pewne informacje dla siebie. To, co jest wyzwaniem, to jest siedem buław. Wytrwać, wykazać się asertywnością, nie ulegać wpływom, nie ulegać naciskom z zewnątrz, postawić na siebie, postawić na swój własny rozwój, a nie wykonywać i nie realizować pomysłów innych ludzi, realizować własne pomysły. To, co Wam pomoże, to jest siódemka kielichów. To są już trzy siódemki. I kiedy nam te siódemki się powtarzają, przynajmniej u mnie w rozkładzie, siódemki to jest bardzo mocno duchowa energia, mówiąca o jakiejś duchowej transformacji, e, która tutaj następuje. Siedem to jest um, wibracja doświadczenia, nauki, filozofii i patrzenia z dystansem na dobra doczesne, e, doskonalenie się.
To jest tak, że czasami w siódemce jesteśmy niezrozumiani, samotni, czujemy się oddzieleni od innych ludzi. Z kolei jest w tej siódemce również dużo analizy, rozumienia um, i wiedzy na temat świata, do którego często czujemy, że nie przystajemy. Rozumiemy, jak coś działa, rozumiemy, dlaczego ktoś tak się zachowuje i na jakich zasadach zorganizowane jest na przykład życie społeczne, ale nie czujemy się jego częścią. Na pewno bardzo dobrze rozumieją to osoby, które mają siódemkę z klucza wcielenia, czyli kiedy sumujemy ich datę, dzień i miesiąc urodzenia. Te, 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 te dwie liczby bądź cyfry z dnia i miesiąca urodzenia. Siódemka kielichów jest kartą fantazji. Wielu opcji, wielu możliwości. Na pewno, kiedy będziecie czuli się pod jakimś takim obstrzałem, pod murem postawieni, warto jest przypominać sobie, przepraszam, wy nie macie trzech siódemek, tylko cztery już, wszystkie siódemki. Będziecie czuli się pod jakimś takim obstrzałem, będziecie mieli wrażenie, że musicie jakoś się zachować, że nie macie innego wyjścia, stoicie pod bramką. Przypomnienie sobie, że tak naprawdę jest wiele różnych możliwości i sytuacji wyjścia. Nie pozwólcie sobie, swojemu własnemu umysłowi uwierzyć w tę pułapkę, w to kłamstwo, że jest tylko jeden sposób działania, że trzeba zrobić to teraz, że tylko tak, że inaczej się nie da, że inaczej mm, zostaniecie, nie wiem, wykluczeni, samotni. W tych kartach jeszcze, jak tak patrzę, trochę to wygląda tak, jakby ktoś chciał was przymusić do kłamstwa, działania niezgodnego z prawem, um, zdrady, um, takiego działania nie wprost, nieprzyjemnego. Pamiętajcie, to zawsze pójdzie na wasze konto, nieważne kto wam kazał, nieważne kto sugerował, kto przymuszał lub manipulował do czegoś. Każdy jest odpowiedzialny za swoje własne decyzje, dlatego no, musimy pamiętać, że my zawsze mamy wolną wolę. Co jest waszą największą siłą? I tutaj mamy cesarza. Cesarza, który jest silny, który jest mocny, który sam wyznacza swoje granice. To może być postać spod znaku barana, wasz partner, autorytet, ojciec, męska energia, która was wspiera i zachęca do, do tego działania właśnie mocnego, do stawiania na siebie, która będzie wspierać, wzmacniać Waszą autonomię. To są postacie i energia w Was, która zasila Was i Was pozycjonuje, że tak powiem, jako osobę samodzielną, osobę silną, która daje sobie radę. Wszystkie osoby, które wierzą w Was, które chcą w Was widzieć jednostki silne, a nie jednostki zależne. W co to kierować, jak to wykorzystać? Ja mam wrażenie, że tu jest jakiś mężczyzna, bądź autorytet, bądź to jest wasza energia, energia męska, energia silna, która jest zdeterminowana i odważna do tego, żeby spełniać marzenia, która właśnie to spełnia marzenia. Bo dla mnie rycerz kielichów często jest tym, który spełnia marzenia, wierzy w ich realizację, jest idealistą, nie wątpi, nie przekreśla, szuka innych dróg, szuka innych możliwości, ryzykuje, gra wa-bank. Inni mogliby pomyśleć, że to jest nieracjonalne. Pomimo, że jesteście pokazani w kartach ziemskich w tym miesiącu, to, no to ta wasza rybia wodna energia was nie opuszcza. Ja mam wrażenie, że wy po prostu wierzycie w coś, co robicie. I to bardzo dobrze, bo zwątpienie i poddanie się tej osaczającej energii, która mówi, nie dasz rady, nie uda się, to był zły pomysł, a piątka kielichów, trzeba to pożegnać, musisz, musisz się z tym pożegnać, musisz zrezygnować z tego marzenia. To jest energia, przed którą wy się właśnie odcinacie, energia, która wątpi, która się boi, która e, nie zaryzykuje, która oddaje walkowerem. E, później ta jej agresja, e, ta agresywna energia, którą, która jest męską energią, zamienia się w energię pasywną, manipulującą, taką, e, która próbuje się wślizgnąć, która szuka jakiegoś takiego sposobu. Stawiacie opór temu e, i inwestujecie w energię męską, która ma siłę, ma odwagę, e, idzie wprost po swój cel. Co nowego do waszego życia przychodzi? Dwójka kielichów, nowi ludzie, nowe współprace, nowe towarzystwo, nowa świadomość, ale w postaci drugiego człowieka. Ktoś właśnie, kto wspiera, przyjaciel, przyjaciółka, partner, ktoś, kto również wierzy w wasz plan, osoba, z którą się rozumiecie, osoba, która jest wam bliska na poziomie duchowym, na poziomie takim emocjonalnym. To może być również partner. Jak patrzę na te karty, to jest to również a, odwaga do tego, żeby wejść w jakiś związek, któremu chyba inni są przeciwni, zniechęcają was do tego. Mm, Często jest tak, że ktoś z boku po prostu nie, nie, zazwyczaj jest tak, że z boku nie jesteśmy w stanie ocenić tego, co łączy dwójkę ludzi, ta ich intymna relacja, jak wygląda ten związek. Dopiero kiedy jesteśmy w tej relacji, wiecie, my i partner, partnerka, wiemy, jak tak naprawdę jest. Jak to się mówi, co chatka, to zagadka i nie wiadomo, nie wiadomo, jak jest w czyimś związku, w czyjejś rodzinie. Ja mam wrażenie, że ktoś uzurpuje sobie prawo do tego, żeby mówić, że wie, jak jest u was, jaki jest wasz partner, jaka jest wasza partnerka, jak ona was traktuje, czego on, ona od was chce. I to zabrzmi, ja rzadko mówię takie rzeczy, ale jak patrzę na te karty, to naprawdę wygląda tak, jakby to wynikało z jakiejś zawiści lub zazdrości. Ale mówię to o tym, mówię o tym dlatego, że mamy tą siódemkę mieczy, że mamy tutaj te karty, o których mówiłam, jako o stawianiu um, pewnej, pewnej granicy, wykreślaniu tej granicy zdrowej. Ten as mieczy odchodzi do przeszłości. Ja mam wrażenie, że wy nie chcecie komuś już czegoś mówić, wtajemniczać go w swoje sprawy, ponieważ czujecie, że ta osoba nie wspiera, nie gra na waszą korzyść. Za bardzo jej nie obchodzicie, coś tam bardziej dla siebie chce ugrać niż dla was w tej całej sytuacji. I to bardziej, ta konkluzja bardziej was wzmacnia niż osłabia. Ja myślę, że wy za długo się nad tym zastanawiać nie będziecie, tylko ruszycie w stronę tych nowych ludzi, nowych znajomości, czwórka buław właśnie, tego dobrego miejsca, które jest waszym domem, i inwestowania i skupiania się na ludziach i sprawach, które no, są zgodne, pokrewne z wami, a nie z tą postacią. Co jest nieuniknione, czyli co najprawdopodobniej będzie się działo? As kielichów. Piękny nowy początek. Macie piękną energię, która mówi o odnowieniu wiary, o odnowieniu energetycznym, o uzdrowieniu, o nadziei, o miłości, o bliskości, o pojednaniu. Kiedy odwracacie się od tej ciemnej energii, takiej pochłaniającej, dominującej i sami w sobie rozbudzacie moc. Kiedy tamtemu stawiacie granice bez nienawiści, tylko z taką e, odwagą po prostu w sercu, e, z miłością do siebie. Wtedy ta miłość się u was e, ujawnia. Informacja o ciąży, założenie rodziny, decyzja o zaręczynach, o ślubie, dobra relacja w domu, szczęście w domu.
Przyjaźnie, partnerstwa, poczucie takiej bliskości. Co Was może zaskoczyć w sposób pozytywny? Rycerz buław. I tutaj mamy jakieś nowe pomysły, idee, zabawę. To mogą być również wyjazdy. Lekkość, której może ostatnio nie było aż tyle. Poza tym, moi drodzy, macie urodziny w lutym niektórzy, więc o, i król denarów. Faktycznie spełniają się wasze marzenia, nie tylko te relacyjne, ale również związane z komfortem życia lub osiągnięciem jakiejś satysfakcji materialnej, materialnej lub myślimy tutaj właśnie o sytuacjach romantycznych. To jest romans, to jest zmysłowość, seksualność, ale też robienie czegoś razem w partnerstwie, poczucie, że jesteśmy blisko, wsparcie, wsparcie większej również grupy, społeczności przyjaciół, ludzi, którzy czują, myślą podobnie. Bardzo dobre czytanie. Jaka jest rada dla Was? Dziesięć mieczy. Po prostu pozwól ulecieć temu, co jest trudne, co jest ciężkie. Pożegnaj, wypuść, daj się temu pokonać i zakończ to. Pielęgnowanie nienawiści, złości, wyrzucanie, dręczenie się tym, jak ktoś wobec was się zachowuje, oczekiwania, że będzie zachowywał się inaczej, ciągłe próby prostowania kogoś lub dostosowywania się do kogoś, bo, bo to jest takie robienie czegoś na siłę, siódemka buław. Nie róbcie czegoś na siłę, nie próbujcie zmusić kogoś do miłości, nie próbujcie zmusić kogoś, że będzie was dobrze traktował, nie oczekujcie, nie, nie, nie reanimujcie również trupa. Tu trzeba zdecydowanie skończyć, żeby ten as kielichów mógł przyjść, żeby to szczęście tu przyszło. Trzeba skończyć i postawić na siebie. Skupić się po prostu na sobie. Pod spodem macie cesarzową dziesiątkę buław i maga. Ja mam wrażenie, że wy w końcu będziecie mieli siłę, żeby działać. Czyli wycofujecie swoje zaangażowanie, energię z jakiegoś miejsca, z jakiejś relacji, wycofujecie, nie trwonicie już jej. Dzięki temu macie siłę, żeby skupić się na tym, co jest dla was ważne. Mamy tutaj osiągnięcie, które jest okupione bardzo ciężką pracą i zaangażowaniem, ale osiągnięcie w magu i w cesarzowej.
Przy dwóch dziesiątkach, czyli kompletne. Czwórka buław jest tutaj szczęśliwe zakończenie. Myślę, że pod koniec tego miesiąca będziecie mieli w sobie taką konkluzję, że mimo wszystko warto było przejść przez wszystkie trudności, jakie w życiu Wam się przydarzyły, żeby móc sobie coś takiego tutaj powiedzieć, żeby móc jakoś tak podsumować ten miesiąc. Bardzo dobra energia, wspaniała energia. Zobaczmy, jaka jest karta anielska na ten miesiąc dla wszystkich osób z podznaku ryb. Poproście swoich aniołów, opiekunów, by Wam ten przekaz podali i czytamy. Kot drapie kuwetę, więc zrobimy krótką przerwę może. Uwolnienie. Zgodnie z prawami ducha możesz osiągnąć wszystko, czego pragnie Twoje serce. Jeśli jednak Twoje szczęście, poczucie bezpieczeństwa czy mocy zależą od kogoś lub czegoś innego, jesteś od tej osoby lub rzeczy uzależniony. Ta więź niczym łańcuch em, przykuwa Cię do niższych wibracji, trzymając na uwięzi. Poproś anioły, by pomogły Ci przeciąć więzy zbyt mocno łączące Cię z ludźmi, rzeczami lub emocjami. Uwalniając się od wszelkich więzi, uwalniasz się zarazem od wszelkich uczuciowych manipulacji. Dzięki temu odzyskasz swoją siłę i staniesz się autentyczny. Autentyczna. Uwolnij swoją duszę wraz z duszami innych. Zrób to teraz. Afirmacja. Uwalniam wszystkich i wszystko. Moja dusza jest wolna. Wszystkiego dobrego, drogie ryby. To będzie wspaniały czas. Pozdrawiam.